Patryk, ile Gosia rzuci punktów?
piętnaście.
A kto rzuci więcej, Gosia czy moja siostra?
Tyle samo.
Tak? Zakładamy się?
Zakładam się.
O dyszkę.
Podyszkę.
Dobra, ja stawiam, że moja siostra.
Przed.
Przetnij. Patrz, Gosia, kto jedzie.
Powodzenia!
No. Nie musisz jej słuchać, jest feministką wege.
Jedziemy. Wyrzut. Wygrywają dziewczyny. I mają pierwszą akcję z Konina. Pierwsze punkty, ładne. No takim jakby post mówię. Mamy kolejną akcję. Moja ulubiona zawodniczka z numerem siedem, przepraszam, siedemnaście. Rozgrywa akcję. No i to jest taka typowa dla niej akcja. W tym meczu ogólnie jej naprawdę dobrze się działo. O, tutaj mamy bardzo ładny outlet pass. Akcja dwa plus jeden. Zawodniczka z numerem trzydzieści narobiła im strasznych strat. Strasznych. Zniszczyła je. Naprawdę w drużynie tutaj przeciwnej były dwie zawodniczki numer trzydzieści i podkoszowa, dokładnie nie pamiętam już numeru, które normalnie zabijały. Tutaj kolejna strata i kolejna kontra. Tutaj na szczęście moja ulubiona zawodniczka siedemnaście odrobiła przechwytem podanie. No i niecelny rzut Natalii, zbiórka, niecelny rzut siódemki. Mamy kolejną akcję, podanie przez boisko, wejście pod kosz, no i kolejne punkty trzydziestki.
Wcześniej mogła podać tylko.
Ona naprawdę kosiła strasznie w tym meczu. Natalia przy piłce rozgrywa, skończyła kozioł, numer czternaście wchodzi, o tapkę, to szanujemy. Mamy podanie siedemnastki, potem siódemka rzut o tapkę, niecelny, zbiórka, niecelny, zbiórka, niecelny i siódemka, ponownie zbiórka, niecelny. Cztery ponowienia i niecelne. No cóż, ale zdarza się, najlepszym, nie będę hejtował. O, tutaj mieliśmy kosmiczny rzut y, mojej siostry, ale to normalne u nas chyba genetycznie jakieś obciążenie, że takie koślawe to pierwsze co trafimy.
Gocha, gocha, dwa złote. Gocha, gocha przynieś dwa złote, jak dasz dipa.
Na boisko wbija Gocha. Numer trzydzieści, dwa osobiste. Benz, aż się wyświetliło. Ogólnie Gocha w tym meczu, no, bardzo lubiła faulować, <laughs> tak powiem. Spadła za pięć fauli. Tutaj mamy kontrę, numer siedemnaście, layup. No, naprawdę. Ja nie jestem zwolennikiem numeru siedemnaście. Zawodniczka first shot, then pass. O, tutaj kontra Gochy. I niecelny layup.
Też trochę.
Yy, a jednak jak ktoś klepie piłę, to wolę, żeby był first pass, then shot. Tutaj ładny wjazd tej siedemnastki.
O, tutaj Gocha się chciała połasić na przechwyt, jednak nie pyknęło, ale dobrze zdążyła wrócić do obrony. No nie ma aż takiej wielkiej tragedii. I tutaj trójeczka, niecelna, zbiórka siódemki. No, siedemnastka, klepie, klepie, klepie. Klepie, klepie, klepie. Klepie, klepie.
Nie może podać, taki pojebany pomysł.
Onomatopeja, klepu, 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 klepu. Gocha, rzut. Niecelny. Tutaj siedemnastka chciała przechwycić ładnie. Ogólnie hustle jest zawsze. To jej trzeba przyznać, że w obronie tam zawsze na te bezpańskie piłki i tak dalej się rzuca. Za to szanuję. Tutaj mamy dwa osobiste.
Jak nie ma korzyści, to nie ma nogi.
Numeru bodajże pięć, pierwszy niecelny, drugi celny. Tutaj mamy rzut Natalii, nietrafiony. Długie podanie. Piękne, naprawdę bardzo ładne podanie, lepiej, jeszcze ładniej wykończone. Zawodniczki przeciwne ogólnie te podania długie miały prześliczne. I bardzo precyzyjne, naprawdę. To w męskiej koszykówce często nie widzę tylu precyzyjnych, długich podań, co tutaj. Tutaj prawie strata, ale piłka uratowana i siódemka za trzy. Ale no i to jest... Może fanem siódemki też nie jestem, ale ona zawsze idzie na tą zbiórkę po rzucie i to jest bardzo duży plus. Siedemnastka, oczywiście po co podać? No, ale wyratowała, jakoś to wyratowała. To niestety dziewiąteczce już nie pyknęło. Tu mamy przy piłce Natalię. Screen, nawet dobry, trzeba przyznać, nawet dobry screen. Od koleżanki z numerem, nie wiem, przepraszam panią z numerem, który nie wiem, nie, nie widziałem. E, tutaj bardzo ładna akcja and one, trzynastki, nawet cover. Patryk oczywiście hejtowo mówi, że nie trafi, a jednak dziadek hejterze. Dobra. Hand off. Kolejne podanie. Trzydziestka wjeżdża, wjeżdża. Nie traf... O, to jest ta podkoszowa, numer dwadzieścia, dokładnie. Ona tam dzieliła i rządziła. Niecelna trójka, zbiórka siedemnastki. Natalia przy piłce rozgrywa. Pasik do siedemnastki, siedemnastka wjeżdża. No tutaj ładnie oddała. No i to jest fajne, gdyby tak grała cały czas, że jednak oddaje tą piłkę w końcówce. No bo ona, no, i tu się skończył czas. Po pierwszej połowie trzema przewagi dla przyjezdnych. No tutaj był ładny Eurostep. Tutaj James Harden, bo przede wszystkim Manu Ginobili byli, byli nieziemsko dumni. Tutaj gramy jakąś zagryweczkę.
Dobry screen, trzeba, Natalia mogła go lepiej wykorzystać. I tutaj <laughs> kolejny farfocel jej wszedł. O, a tu właśnie jedno z niewielu takich długich podań, które im nie wyszło. Długie podanie Natalii do siedemnastki i trzy. I trzeba przyznać, w drugiej połowie siedemnastce za trzy się działo nieziemsko. Po prostu jak kalapulta. Siódemka, no bardzo niecelnie, ale dobra, nie będę hejtował pracy pan, panów sędziów. Pierwszy celny. Drugi również. O, i ładne podanie, podanie. Podwojenie tam było na grzybie. Rozrzucenie do siódemki, że była sama pod koszem i łatwe punkty. No i tu o, to jest największy mankament tej drużyny. W kontrze trzy jeden mogą biec. Nie ma podania. Kompletnie. Nie ma podania. Kolejna akcja w ataku. Podanie siedemnastki, no to teraz było niecelne niestety. Gocha ciągnęła kontrę, ale zatrzymała. Siódemeczka wjeżdża. I te jej wejścia na e, lewą rękę są po prostu... <laughs> No wyglądają jakby nie powinny, ale bardzo wchodzą. No, trzeba przyznać. I kolejny rzut siedemnastki za trzy. Tym razem nie weszło, ale na zbiórce była siódemka. Fade away, niestety niecelny. O, tutaj dobry hustle. Chyba piąteczki. Przechwyt Natalii. Ale tutaj strata niestety siedemnastki.
And one?
Tutaj mamy faulik, dwa rzuty, numer pięć.
No kurwa, dwunastka teraz będzie popłak chciała pod
Pierwszy celny. Docencie ten zoom, który robię. Naprawdę, potrafię robić zoom. Jest nieźle. Drugi też celny, ale nie, nie bardzo. Nie bardzo. Cytując, cytując klasyka. Kolejny rzut siedemnastki za trzy. Ten też niecelny. Ja wiem, że powiedziałem, że w drugiej połowie się działa, naprawdę się działa. No tutaj siedemnastka, siódemka znowu poszła na zbiórkę, no i z tego ma łatwe punkty. Dwa osobiste, a ona osobiste rzuca akurat dobrze. No i dwa łatwe punkty. Handoffy, handoffy. Podanie do dwunastki, teraz pod koszową, rzucik, no niecelny. Siódemka zbiera.
Ona nie podaje!
No i właśnie to jest to, nie ma podania, nie ma podania, ale ona to trafi. Z tą lewą ręką, jakby layup, hack, nie wiem co to jest.
Siedemnastka za trzy. No i właśnie, jest bęc. I mamy kolejną akcję. Zawodniczka z numerem pięć podawała. Piłka krąży. Dziewczyny szukają odpowiedniej pozycji. No i na post mówię numer trzydzieści. Podanie do dwudziestki, ta nie trafia. Zbiórka Gosi. Gosia podaje do Natalii. Natalia idzie klepie, klepu, klepu. No i podanie. Do zawodniczki z numerem nie pamiętam, ale ona w tym meczu z-, zmierzyła chyba albo trzy na cztery, albo cztery na pięć za trzy. Bardzo ładnie, no i ona zawsze defensywnie bardzo fajnie gra. Dziewczyny, której nie widać tak za bardzo w tych skrótach, ale gra bardzo, bardzo, bardzo fajnie.
trzynaście siedem, raczej ciężko.
Jak widzicie, jest prawie koniec e, trzeciej kwarty. Mecz praktycznie na styku, cztery punkty różnicy. No i kolejna akcja, oczywiście kolejny brak podania.
Nie, nie poda, nie poda!
Dziewczyny z drużyny przeciwnej już to zauważają i zaczynają po prostu naciskać na zawodniczkę z piłką. Szybka kontra, łatwe punkty.
Kurwa, jebana, dobra jest.
Daje Natalii do siedemnastki, siedemnastka wjeżdża i rzut. No i trafia. No i naprawdę w drugiej połowie się działo, w szczególności, kurczę, nie chcę skłamać, czy to w trzeciej, czy w czwartej kwarcie, w którejś z tych dwóch narzucała naprawdę dużo punktów. Widzicie, dalej jest minuta do końca i tylko cztery punkty różnicy. No tutaj niecelny wjazd, no ale wiadomo, każdy czasem takie rzeczy zwali. Nie będę mówił, że jestem jakiś idealny. No ja to najprostsze, to najchętniej. No i kolejny rzut za trzy z rogu tej zawodniczki. No i to był jeden niecelny. Tego nie pamiętam. No i to jest zbiórka siedemnastki, dobitka. No, już były tylko dwa różnice. Ale tutaj siedemnastka chciała step backa za trzy i trafiła. O, tutaj bardzo ładny przechwyt. Niestety ósemka powinna podać tą piłkę zdecydowanie wcześniej. Siedemnastka była faulowana. Mamy akcję Natalia. Strata. Jedzie numer cztery i faul. Na szczęście bez and one'a, więc nie ma takiej tragedii. Dwunastka, dwa rzuty. Pierwszy celny, drugi celny. Pokazałem tylko drugi. Idziemy już dalej. Natalia rozgrywa, rozgrywa, rozgrywa. Musi jeszcze wymyślić jakieś więcej onomatopej. Kolejna trójka siódemki. Po pierwszej poczuła się chyba pewnie i kilka mierzyła w tym meczu. Już rzut nie ma, ładny ma ten rzut nawet. No tutaj właśnie długie, szybkie podanie, łatwa kontra, łatwe punkty.
siedem. No, właśnie to jest to. Siedemnastka lubi kozłować, długo kozłować. No a zawsze jak jednak stworzysz jakąś przewagę i kozłujesz w miejscu, to ta obrona wraca jednak do poprzedniego ustawienia, ustawią się dobrze, no i wtedy jest znowu problem. Tutaj gra na znów trzydziestki, ale ładnie zablokowana. I jadą z kontrem, Natalia podaje. O, tu niestety blok na zawodniczce bodajże z numerem jedenaście. Długie podanie, Gocha przechwyt, bardzo ładnie Gocha. No i tutaj był hustle play, ale no niestety nie pyknęło. Tutaj cały czas jeden punkt przewagi, ale tutaj dobre ścięcie, dobre ścięcie zawodniczki. O, dobry fake, pump, poleciała. No siedemnastka niestety za dużo klepie, <laughs> za dużo. A jak już dziewczyny zjarzyły, co ona robi, no to tak mało z tego było, niestety. Tutaj Natalia niecelny, ale zbiórka. No i faulowana, dwa rzuty. Pierwszy rzut celny, drugi rzut pędz. Tutaj bardzo ładnie. Jedziemy kolejną akcję. Przewaga urosła do pięciu punktów, tutaj ładny przechwyt siedemnastki. To co mówiłem, ona tam naciska na tą piłkę. Czasami ryzykuje, ale ogólnie zazwyczaj się opłaca. Piłka u Natalii, podanie do siedemnastki. No niestety złe podanie, więc tutaj piłka Gochy. Gocha niestety nie trafia. I już jest kontra. Ale że się dziewczyny wróciły w miarę szybko do obrony, tej kontry nie było. Zostało półtorej minuty. O, tutaj dobry bloczek, ale always hustle. Wejście, ponowienie i są łatwe punkty. To może nie takie łatwe, nie przeginajmy. Kolejny rzut za trzy, niestety nie ma. Zbiórka trzydziestki. Tutaj Natalia z piłeczką. Podanie, podanie troszkę. O, tutaj nie wiem, czy chciała wymusić faul, czy co, ale no niestety nie wyszło zawodniczce z numerem siedemnaście. Tutaj widać podwajają, chcą trapować. No wiadomo, no końcówka, siedem punktów przewagi, więc... Ale niestety nie wyszło. O, tutaj <laughs> ładny reverse layup. Dziewczyny jadą. No teraz już raczej <laughs> szans na wygraną nie miały, ale walczyć zawsze można. Tutaj trójeczka, niestety niecelna. Kontra drużyny przeciwnej.
Pozycyjny numer dwanaście, najwyższa zawodniczka w drużynie przeciwnej, siepie za trzy. No i to jest gwóźdź do trumny, osiemdziesiąt dziewięć sto jeden. Natalia jeszcze rzuca sobie z połowy. Niestety nie ma. Koniec meczu. Dziękuję. Z meczu. Dziękuję. Z meczu.
Gosia, jak mecz?
Nie skomentuję dzisiaj.
Dlaczego?
No. Natalii się zapytaj.
Też nie, nie skomentuję tego meczu.
Dlaczego?
Bo nie trafiałam.
No, faktycznie. A ty?
Ja też nie trafiałam.
I to był największy problem twój w tym meczu?
Nie. Zeszłam jeszcze za pięć fauli.
A dlaczego?
Bo mnie nie nauczyłeś bronić w wakacjach.
Ja cię uczyłem bronić tak, żebyś faulowała, żeby nie było enduanów, a nie na enduana.
Oj tam.
Jak faulujesz, to łamiesz ręce.
Sorry, pomyliło mi się.
No. Patryk, a ty jak skomentujesz występ Gosi?
Nie, nie będę komentował.
Tak słabo.
No, słabo, słabo.
Przez nią wisisz mi dychę.
O, i właśnie grałem dychę.
Przepraszam.
Mi się podobało.
Misie to są